Przedmiotem unboxingu będzie Big Mac. Więc tak, tutaj macie nazwę kanapki, jest to Big Mac, logo McDonalda, aczkolwiek z tyłu macie takie informacje, że produkt się przetwarza i że po zjedzeniu tej kanapki powinniśmy to pudełko wyrzucić. Więc tak, teraz będziemy przechodzić do przetestowania produktu. Więc tak jak widać, się prezentuje produkt po odpakowaniu. Tylko się prezentuje z tej strony. Jak widać, tutaj mamy kotleta, na górze jest cebula, w środku mamy ogórka, jakiś sos, aczkolwiek po tej stronie mamy bułkę, następne mięso, ser i cebula. Chciałbym jeszcze dodać, że pod kotletem znajduje się kapusta i dwa ogórki. Więc tak, teraz będziemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, uważam, że Big Mac jest naprawdę smaczny i sos jest dobrze dobrany. I ma naprawdę soczyste mięso. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 13,50. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest smaczny i ma soczyste mięso. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że wypadają składniki podczas jedzenia. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10. I na dziś to koniec i pa pa!